Dosyć mamy tego, co jest. Panowie szlachta do pałaszy, starczy po gardle ostrza gest. A kundel kanclerz się wystraszy, burda odezwy, sądy pozwy, burzą płaczki, weźmy rokaszanie, ich matactw my ofiarne kozły. Padnie kraj, jeśli nas nie stanie. Dalej na wieżę, dalej, dalej, precz kanclerzem precz, w potrzebie wzywa nas ku chwale pospolita rzecz. Dalej na wieżę, dalej, dalej, precz kanclerzem precz, w potrzebie wzywa nas ku chwale pospolita rzecz. Niech szczeluści piekieł bestie wyciągają ku nam szpony, hufce bronią nas niebieskie, świetliste bastiony.
Słuchajcie, zarzut jest, no, jesteśmy, czyli Zygmunt Miernik, Mariusz Cysewski, ja i taki przypadkowo na rowerze jadący Paweł Daniłowicz. Mamy zarzut taki, że no wszyscy byli tu obecni, może poza kolegą spod Zawiercia.
Boże wielki.
Wszyscy to widzieli, bo byli na tym naszej akcji.
Ja nie wiem, czy byłem.
Na tym wiecu? Pewnie byłeś, albo byłeś na jednym z kilku podobnych, bo ich było tam 4 pod tym pomnikiem.
No tak.
Więc to chodzi o trzeci wiec z tych wszystkich z serii przed wykończeniem pomnika. I zarzut jest taki, że w dniu 10 lipca 2013 roku przy Placu Wolności w Katowicach dokonali znieważenia pomnika wdzięczności Armii Radzieckiej oraz formułowali treści uwłaczające czci wzniesionego dla upamiętnienia zdarzenia historycznego pomnika, a także publicznie nawoływali do popełnienia występku w postaci usunięcia przedmiotowego pomnika.
Boże. Boże.
Czyli, słuchajcie, no, każde zdanie złożone, bo tu jest właściwie są trzy zarzuty w jednym artykule.
Tak, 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 tak.
Wszystko to jest po prostu bolszewizm. To, gdyby to w stanie wojennym napisali,
Czysty bolszewizm.
Tak, tak.
gdybyśmy to powiedzieli, że to jest dokument ze stanu wojennego, 82 rok, no to byśmy powiedzieli w porządku, okej, prawda, znieważyć pomnik wdzięczności Armii Radzieckiej, treści formułować uwłaczające czci oraz publicznie nawoływał do występku w postaci usunięcia pomnika.
Tak.
No słuchajcie, język jest dokładnie gości, albo
Zbrodnia, zbrodnia.
Przestępstwa dzielą się na zbrodnie i występki.
nawet w latach stalinowskich, bo to dokładnie to jest data 24 grudnia 2013 roku tego roku.
A jaka jest data tego?
Czyli półtorej roku już bawili się z nami w takich pobocznych postępowaniach, bo tam Mariusz i ja żeśmy składali różne zażalenia. I dobrze. We wszystkich tych sprawach pobocznych oni się zachowywali zupełnie haniebnie. W tej sprawie zresztą wyłamali przecież drzwi u mnie w mieszkaniu, także Oni szli bardzo ostro. No i dzisiaj sędzia 3 razy mówił mi dzień dobry, żeby się przymilić.
Tylko trzy razy.
Cham jeden, wyjątkowy zresztą hachment dyspozycyjny w tej szajce.
Ten taki młody człowiek, tak?
Co?
Taki młody ten.
Tak, tak. On zresztą się na początku zachował bardzo przyzwoicie na pierwszym posiedzeniu.
Tak, właśnie tak.
Po czym ktoś z nim przeprowadził rozmowę z kierownictwa sądu, nie wiemy kto, no ale pewnie prezes czy jakiś inny właściciel prezesa. W bądź razie ten sędzia potem wydał całą serię różnych zupełnie haniebnych orzeczeń, kłamliwych, na przykład takich, że pomnik ma właściciela, mimo że jest pismo prezydenta Katowic, że nie ma żadnych dokumentów na temat własności pomnika. No kłamstwa, kłamstwa. I on wydał takie postanowienie, że wyłamanie mi drzwi było legalne, prawidłowe i zasadne. Mimo że sam wcześniej na początku tego postępowania był oburzony tym, po czym nagle zmienił front kompletnie, więc teraz będzie musiał znowu zmienić front. No bo już wiatr wieje w inną stronę.
Do cholery musimy dopilnować, żeby uznał.
Bo tamtego już może był prezes.
Nie, nie, prezes jest jeszcze ten sam, tylko właśnie prezesem się też trzeba zająć, bo prezes, słuchajcie, sprawuje nadzór nad aktami oskarżenia.
Nie, nie, nie. Wiatr się zmienił.
Każdy akt oskarżenia prezes musi przeczytać i zaakceptować. I chcę tu właśnie, żebyśmy się zajęli nie tylko tym sędzią, ale też żebyśmy prokuratora, który to popiera, jest zresztą była dzisiaj pani prokurator, policjantów, bo tam zamaskowani goście w kominiarkach przecież na nas napadli, tajniacy, byli tak, tajniacy osobno w kominiarkach, osobno oddział ZOMO.
Mhm. O tak.
Których nie wiedzieli, jak się nazywają, ale wiedział, że to są policjanci, ten jeden z policjantów.
Tak, dokładnie, tak jest, taka była historia.
Można mundur kupić w sklepie.
Tak, zielone ludziki.
Adaś, czy to jest możliwie jak najlepiej nagłośnione?
Ty chciałeś? Ja ci to mogę dać. Weź to możesz w Krakowie pokazywać tam chłopakom naszym.
Tak, tak, tak.
Tu jest moja odpowiedź na ten akt oskarżenia. Pozwoliłem sobie napisać, to ci też to daję. Weź to sobie.
Dzięki.
W bądź
Trzeba było mu zostawić tej
razie
A, tę
koszulkę.
ja mam do was dwie sprawy.
koszulkę mu zostawił.
Daj mu tą koszulkę, niech się.
Koszulkę mu mogę dać, masz, włóż to sobie. Mam do was dwie sprawy. Jedna to jest taka, żebyśmy zorganizowali wokół tego procesu pomnika kampanię, ponieważ zbliża nam się genialna koniunktura w tej chwili, ponieważ cała ta szajka zacznie się teraz wycofywać, wymigiwać i opowiadać, że oni nigdy w ogóle w tym nie mieli nic wspólnego i to w ogóle jest przypadek. Ponieważ w tej chwili i policja, i prokuratura, i sędziowie będą niezwykle podatni na naszą presję, no bo nie wiedzą, co się dzieje, bo tu do wyborów parlamentarnych, do zmiany rządu oni będą przerażeni
Tu jest 3-4
Ci
po prostu.
miesiące.
niezależni prokuratorzy i sędziowie będą robić portki.
Tak, tak. No i o to chodzi, no i trzeba im pomóc.
Bo im
Czyli myślę, że w tym lipcu, jak będzie to posiedzenie, byśmy zrobili serię takich pikiet i pod prokuraturą, policją, żebyśmy zaczęli chodzić po mieście, tak jak myśmy tak w latach 80. robili, demoralizowali władzę w ten sposób, że będziemy chodzić z transparentem, z ulotkami i robić im przejścia przez centrum, to tam 10 minut trwa. Tylko wiesz, ludzie to widzą, komentują i potem taka krótka pikieta z tubą wobec tych funkcjonariuszy, wiesz, pod komendą, pod sądem, pod prokuraturą i wiesz, z nazwiska ich wyczytywać i cytować, co oni tutaj, wiesz, goście, pod czym oni się podpisali, co oni tutaj kombinują.
Tak, tak, o nie, nie, nie. To nie trzeba komentować, tylko wystarczy przeczytać.
A tu wiesz, tak, tu nie trzeba w zasadzie nic komentować, no tu wystarczy powiedzieć po prostu, co to jest za żulia stalinowska, która tutaj siedzi.
Tak.
I zażądać dymisji, to znaczy zażądać po prostu wyrzucenia z pracy na zbity pysk tych ludzi, bo to są, wiesz, ludzie, którzy demoralizują całe te instytucje.
Tak.
I to jest jedna rzecz, którą powinniśmy robić, bo ona będzie też papierkiem lakmusowym wobec nowego rządu i całego nowego układu, czy się ma coś zmienić, bo my nie chcemy, żeby to się zmieniło na tej zasadzie, że przyjdą goście i będą na okrągło opowiadać, tylko chcemy tutaj poważnych zmian w tym kraju. I w tym sensie to musi być taki zaczyn, że społeczeństwo domaga się rozliczenia tej szajki, zmian personalnych i no, żeby to było w ogóle nie do pomyślenia. Żeby to zamknąć, po prostu tę całą trumnę komunistyczną zamknąć. A jednym z jej elementów jest pogonienie. No tu Kiszczaka z jednej strony pilnujemy, jest już wyznaczony termin za miesiąc, jest w Warszawie, proces rusza Kiszczaka 16 czerwca, także jedziemy jakoś.
Zachoruje na pewno, zachoruje.
Nie, to już nie ma znaczenia tam, ma adwokata w tej chwili. Sąd apelacyjny uznał, że ponieważ ma adwokata, to już nie ma znaczenia. Było tylko istotne, czy jest świadomy zarzutu. Jest świadomy, może przyjść albo nie przyjść na sprawę apelacyjną. To jest jego decyzja. Jak się będzie źle czuł, może nie przyjść. Jest zreprezentowany przez adwokata. Chodzi nam o to, żebyśmy byli z banerami, wiesz. No bo wiadomo, że będzie skazany, bo chcą się jakoś ukazać, że oni są dobrzy. A my teraz powiemy, dobra, Kiszczak okej, a ci następni.
Ale przepraszam, przepraszam, bo Kiszczak dostał przecież wyrok w zawieszeniu, prawda?
W pierwszej instancji. I jego tylko teraz już czeka apelacja.
Tylko po prostu zatwierdzenie, zatwierdzenie.
Jedno posiedzenie. Jedno zatwierdzenie, rozumiesz? Jest już prawie 99% zamknięte i my tylko przechodzimy na gotowca teraz go, wiesz, dobić.
Tak, i to będzie już
Bo kluczem było to, czy może być sprawa apelacyjna. Bo oni chcieli, żeby to było nieprawomocne.
Nie zrozumiałem, proszę o powtórzenie.
A te nasze akcje, któreśmy robili, Zygmunt tam skoczył, wiesz, i tak dalej, żeśmy ich tam łomotali, Janusz, to cała grupa, musimy jechać znowu jak najszerszą grupą, bo teraz już jedziemy na sukces. Rozumiesz, żeby to dobić, żeby to było
Tak.
Dziękuję, dziękuję.
nasze, a nie żeby to było sędziów sukces, bo oni by chcieli się przedstawić, że oni...
Nawet nie będę rozmawiać.
Nie, musi być nasza presja, skandowanie, że gość musi być rozliczony, żeby było widać w mediach
Nie, nie, dziękuję.
Tylko zobacz, jak Wronek wygra teraz wybory, no to czy się odwróci jednak tendencja?
presję. Nie, niekoniecznie. Oczywiście mogą sfałszować wyniki wyborów i do Bronkowi dosypać, z tym, że będzie z tego wielki skandal, to po pierwsze, bo to wyjdzie, no bo już teraz wszyscy
No tak, to
No było, nie był niecały procent ważnych głosów.
zaczynają patrzeć, to po pierwsze. Po drugie, ludzie będą Ludzie będą
Nie.
No więc...
wybitnie wkurzeni i na wybory parlamentarne to się zupełnie przegnie, bo widać, że jest już zmiana koniunktury, to znaczy ludzie chcą zmiany.
Tak.
Nawet ci ludzie związani wcześniej z obozem władzy, no przecież Kukiza głosy, nie wiem czy wiecie, tam jest 70% ludzi, którzy głosowali wcześniej na PO, bądź nie głosowali w ogóle.
Tak.
No to znaczy, że tam odchodzi mnóstwo ludzi. Teraz zresztą podają to sondażowo, że coraz więcej tych ludzi z obozu władzy odchodzi. Zresztą trudno się dziwić, jeżeli nawet ich dziennikarze w telewizji przecież.
Tak, i to w tej jej telewizji.
I zaczynają niektórzy mówić tak, ja ze zdumieniem przeciera
3/4,
Nawet
oczy.
3/4,
TVN się zmienił.
Tak,
Na Onecie
tak!
TVN.
Na Onecie, tak, wszędzie tak.
jakie artykuły, no to rzeczywiście wajcha przerzucona.
No.
Wajcha została przerzucona i bardzo dobrze.
Przewrócona.
I my tylko musimy tą presję wzmocnić, żeby to się nie zakończyło na kosmetycznych
Kto kawę pije?
Jeśli można to
zmianach jakichś, że tam przyszła nowa ekipa.
Rozpuszczalna.
Kto chce kawę czy herbatę, ręce do góry.
Herbatę, jeżeli można.
Dla mnie herbatkę możesz zrobić.
Dla mnie kawę.
Jak robisz?
Leon będzie przyjmował zamówienie.
Herbatę.
Ale z jednej łyżeczki, dla mnie z jednej łyżeczki kawy.
Ale słuchajcie panowie, ważne jest moim zdaniem coś takiego,
Tak, tak, dla mnie też jedno.
Z jednej łyżeczki.
żeby
Chyba. Może dobre krzesło zabiorę.
dokładnie sporządzić listy osób, które tutaj w tych czasach robiły różnego rodzaju przegięcia.
A nie może być to?
To jest najważniejsze, bo później oni się rozmyją wszyscy w tłumie.
Tak jest.
I to moim zdaniem jest zasadnicza rzecz.
My musimy wyłapać jeszcze listę sędziów, co już Gliwice zaczynają robić, którzy skazywali wcześniej patriotów.
Mariusz, chce kawę, nie? Mocno.
Ja mam taką rzecz, kochani.
Bo jest jeszcze taka grupa ludzi. Też ich trzeba. No.
Ten Krzysio Bzdyl napisał pismo, któreś już tam z rzędu, że trwają dalej represje.
Aha.
Ja po prostu wpadło mi do głowy coś taką rzecz. Listę osób represjonowanych w trzeciej RP by trzeba koniecznie zrobić.
Tak, zróbmy. Dobrze.
Koniecznie zrobić. Nawet
Bardzo dobry pomysł.
głupie, prawda, no, wykroczenia, które najwięcej chyba zatrzymania, powiedzmy.
Zatrzymania, to jest represja. Każde zatrzymanie.
I listę osób represjonowanych z podaniem tych artykułów, prawda, bo to jest perfidia do ostatniego rzędu, żeby nas po prostu, no bo ktoś może pomyśleć, może zegarek, prawda, może ten, no 222 i 226, no to chuligani, no. To dwa artykuły, no to są chuligani, no.
No tak, rzeczywiście, to jest bardzo dobry pomysł, bo to da, bo to skalę, właśnie o to,
Zrobimy listę, żeby uświadomić ludziom skalę. Tak jest.
Skalę,
skalę, tak.
Zrobimy to.
listę osób represjonowanych w trzeciej RP.
Robimy. Dobra, robimy to. Mariusz, zrobimy taką listę, co nie? Powiesimy to.
Ja swoją własną już prowadzę od lat, nie wiem, czy znasz.
Tak? Represjonowanych ludzi?
Ofiar?
Nie no,
Nie katów, nie katów, Mariusz.
Ja tylko...
Katów to wiemy, że prowadzisz.
Ofiar, ofiar.
My mówimy o liście ofiar, żeby się mogli nam zgłaszać ludzie z całego kraju.
Mariusz, ty tam masz, siadaj. Mariusz.
Dogadamy się z Wojciechowskim, żeby objął opiekę prawną.
Tak, super pomysł.
Wiesz, o co chodzi?
Wiem, oczywiście.
Stworzyć normalne stowarzyszenie osób represjonowanych w czasach PRL i III Rzeczpospolitej.
I jakimiś ulotkami o tych.
I nagle się okaże, że to jest kilka milionów ludzi, tak.
Normalnie tak. Że to jest, nie, milionów nie, ale to będzie ileś tysięcy osób, prawda? Chodzi o to, żeby pokazać, że to nie jest trzech, tylko że to w każdym regionie są ludzie, którzy dalej podlegają represjom, bo
No wiesz.
No bo na przykład
nawet
Ale wiesz co, przez ten cały okres czasu to będą miliony ludzi.
w trzeciej RP.
miliony, nie, nawet jeżeli są, nie jesteśmy w stanie spisać nazwiska, bo wiesz, ludzie się nie pojawią, ludzie tacy szeregowi, to oni nam się nie zgłoszą, bo ludzie się boją.
Tylko można by,
To inna sprawa, tak,
Wiesz, o co
rozumiesz, jakieś
ludzie się nie
chodzi?
ulotki rozpropagować tu w naszych powiatach aglomeracji.
zgłoszą, tak.
Tak, oczywiście.
Wtedy, że te ludzie, żeby się zgłaszali tu u ciebie, tak, i wtedy te ludzie będą napływać.
Plakaty. Plakaciki. Tak. Tak jest. I ludzie się będą zgłaszać.
No wiesz, zgłoszą się tam wiele innych osób takich, że wiesz.
A nie szkodzi, niech się zgłaszają. My będziemy...
Wiadomo, będą i tacy, którzy będą tam uzurpować coś, ale...
Nie szkodzi, to w ogóle nie ma znaczenia. Niech się zgłaszają, zgłoszą się oczywiście ludzie i będziemy zgłaszać trudniejsze przypadki adwokatom naszym znajomym czy Wojciechowskiemu, a ludzi, którzy chcą działać, tak jak tu kolega spod Zawiercia, no to po prostu wciągamy do działalności, żebyśmy mieli jak najwięcej ludzi, którzy się nie boją walczyć. Bo co jest naszym celem? Nie tyle wyłowić ofiary, bo to też przy okazji warto nagłośnić, tylko znaleźć wśród tych ludzi, którzy się tym represjom nie poddali, są świadomi i chcą walczyć z tą szajką, bo nie wygramy z tą szajką w ten sposób, że ludzie wyborcy raz na 4 lata fajnie zagłosują. Bo też nie wiadomo, co oni tam dokładnie, prawda, se myślą. Natomiast wtedy tylko wygramy, jak będziemy pilnowali, robili akcje, żądali konkretnie, żeby ten gnój dyspozycyjny prokurator został wyrzucony z prokuratury, żeby były sygnały w Polsce, że kogoś się da odwołać. Bo na razie oni są wszyscy jak święte krowy. On zrobi dowolne świństwo, może być nawet sędzią stanu wojennego.
Tak, tak.
Mamy tu taki przypadek. Musimy ich wyłapać więcej. I oni, wiesz, nie da się im nic zrobić. Sędzia Milewski złapany za rękę. Jedyna kara, jaka go dotknęła, to go przenieśli z Gdańska do Białegostoku. A tu chodzi o to, żeby wyrzucić z pracy tych ludzi. Policjant musi wiedzieć w Nowym Sączu, musi wiedzieć prokurator w dowolnej miejscowości w Polsce, że jak zrobi świństwo, będzie nasza akcja i będziemy go do skutku gnoja.
Odwalił.
Tylko musimy od
Herbata.
Kawę to ja, kawę to ja.
czegoś wygrać. Proponuję wyjść od sukcesu z Kiszczakiem, bo w to nikt nie wierzył, że to się nam uda, a to już po tych kilku akcjach jest już przesądzone, że to wygramy.
Tak, tak.
Jeżeli on nie umrze, to jest w tej chwili jedyna ich szansa.
Bo oni już tylko się trzymali na tym, żeby do drugiej instancji nie doszło.
To jest chłopa otruć. Musi go odwiedzić seryjny samobójca, prawda?
A skoro
I dać
A poza
doszło, to już...
mu wygraną.
tym to będzie spektakularne, to jest ten największy przestępca.
Tak. Największy żyjący bandyta. A potem mówimy, a gdzie reszta tych bandytów? Gdzie są te małe jaruzelskie, prawda? Już nawet nie mówisz Kiszczak. Gdzie są te małe jaruzelskie i Kiszczaki? Gdzie oni są?
Wszyscy członkowie promu.
I tu lecimy po kolei, walimy i tu mamy sędziów w sądzie apelacyjnym, sądzie okręgowym, następnie prokurator, policjant, gdzie oni są, prawda?
Tak.
To są dziesiątki tysięcy.
Jak się tego dało skazać,
No to każdy inny, proszę bardzo. A widać w Niemczech, że w tej chwili wprowadzili interpretację, że nie trzeba indywidualnego czynu udowodnić, Strażnik jest w tej chwili sądzony, niemiecki, za to tylko, że był w machinie zbrodniczej.
Tak.
Jemu nie ma zarzuty, że on osobiście, bo nie ma możliwości udowodnienia, co on robił. On był zresztą buchhalterem w obozie. Ale był częścią machiny totalitarnej. I oni go oczywiście skażą w tej chwili, żeby mieć sumienie, że oni tu rozliczają zbrodniarzy hitlerowskich, bo przez ostatnie 10 lat żadnego nie skazali. Więc my musimy żądać dokładnie tego samego, że kto pracował, a nie pomagał opozycji, wysługiwał się, prawda, podpisywał się pod wyrokami.
Czemu tam rower?
To nie ma żadnego, że mamy udowodnić, że on co nie wiedział, wiedział, nie wie, bo oni takie mają interpretacje w tej chwili, Sąd Najwyższy, że trzeba jeszcze temu urzędnikowi udowodnić, że on wiedział, że on uczestniczy w przestępstwie.
Tak.
No przecież to żałosne, prawda? Jak mu udowodnić, że on opowiada dzisiaj, że on już nie pamięta w ogóle?
Jak mu udowodnić, że 600 zł zostawiłem na
A niby po co tam poszedł? A niby po co tam poszedł?
Po co tam poszedł? Dokładnie.
Złodziei rowerów łapać?
Tak jest. Czyli o to nam chodzi, żeby presję wywrzeć.
No.
Proponuję też złożyć żądanie do wszystkich instytucji i u nich, gdzie oni urzędują w starych budynkach, na przykład Sąd Okręgowy w Katowicach, pismo. Domagamy się powieszenia tablicy przed wejściem głównym. W tym miejscu zbrodniarze, sędziowie hitlerowscy i komunistyczni skazywali polskich patriotów, budynek ten ocieka krwią i tak dalej, męczenników. Mówię zupełnie poważnie. Żądać w niektórych miejscach to się udało nam na początku lat 90., na przykład na byłej siedzibie Gestapo jest w Katowicach taka tablica. Czy na budynku aresztu w takiej stronie, gdzie ludzie nie chodzą, też jest tablica, ty tam byłeś. Także musimy żądać takich tablic. Dlaczego? Bo ta presja o te tablice, nawet jak gdzieniegdzie nam się uda, a uda nam się, to będzie też wobec wchodzących petentów i urzędników działało, bo oni zobaczą, że przed nimi były jakieś zbrodnicze gnoje, że to przecież jest ważne się zachowywać przyzwoicie, muszą widzieć ten kontrast. Jak oni nam wpierw odmówią, a odmówią, to będziemy z drewna robić, z dykty takiej i przychodzić tam, opierać o mur, takie czerwoną farbą ociekające krwią i robić im takie akcje. I wymieniać z nazwiska, tutaj tych choćby, prawda? Tu dyspozycyjny sędzia skazywa, a tu jest nowy sędzia dyspozycyjny obecny. Ta sama szajka, pokazywać. Po prostu robić takie akcje i domagać się, żeby po Kiszczaku następni byli. Nie musimy mieć dużo sukcesów, nam wystarczy rocznie, że jednego, dwóch, ale ja w pewnym momencie lawina ruszy. Żeby się inni dołączyli w kraju, zobaczyli, że to się da, że można, że nas nie zamkną, bo my musimy to tak robić rzeczywiście, żeby nas, no raczej nas nie zamkną, no bo co oni nas będą straszyć, tam legitymować i tak dalej.
Tak, właśnie tak. Bo zobaczą, że można, że się da. Tak, tak.
No i teraz zresztą w ogóle są przerażeni, więc będą udawać, że nas nie ma, prawda, niech sobie tam wariaty chodzą. A naszym zadaniem jest po prostu wywierać coraz większą presję i pokazywać, kogo konkretnie chcemy odwołać. Musimy doprowadzić do tego, żeby można było żądać poniesienia konsekwencji wobec urzędnika za świństwa. Bo oni na razie żyją w błogim poczuciu i co ja, jakie łajdactwo.
Bo to są te kroki, tak jak na Węgrzech, żeby później któryś rząd ustalił, że komunizm był zbrodniczy przeciwko narodowi polskiemu i zbrodnie nie ulegają przedawnieniu.
Tak. Tak jest. Tak. Przedawnieniu. U nas też jest taka ustawa, tylko Sąd Najwyższy wydał uchwałę, że ustawę tą o tym, że nie ulegają przedawnieniu, należy rozumieć tak, że w zasadzie ulegają przedawnieniu. <laughs> Naprawdę, taką sobie wydali uchwałę.
Tak, tak, tak.
To banda, i to też się zajmiemy tym Sądem Najwyższym, bo
Tak.
Trzeba na najwyższym tym jest
to jest osobne zagadnienie.
Cała banda tam siedzi.
Tam siedzi po prostu zasadniczo.
No połowa profesorów, ale oni jak oni uczą?
No, no
Ci profesorowie to...
Tam nie są profesorowie. W Sądzie Najwyższym w ogóle nie ma profesorów. Tam jest, to jest szajka tych sędziów, co byli w sądach okręgowych czy wojewódzkich w PRL-u, teraz doszła wiekowo do Sądu Najwyższego i oni, zwróćcie uwagę, poprosili Komorowskiego o ustawę, żeby nie przechodzili na emeryturę w wieku 70 lat.
ale mam takie.
I ten hachment im tą ustawę razem z PO klepnęli. I dzięki temu ci ze stanu wojennego dla nas dobrze akurat, bo mamy ich na widelcu, dalej orzekają. Naprawdę. Dla nas paradoksalnie to, że oni są, bo przecież w ich interesie powinno było się oczyścić, prawda?
Dlaczego?
Powinni byli powiedzieć, towarzysze, no nie skażemy was, ale już idźcie na emeryturę, przestańcie nas tu kompromitujcie, prawda?
nawet wcześniejszą.
A oni ich zostawili i to specjalnie tą ustawę wprowadził Komorowski dla nich. O ile na Węgrzech była wielka afera, bo Orban wprowadził ustawę, żeby sędziów z czasów komunistycznych wysłać na emeryturę. Tak w NRD zresztą, to samo. Żeby się pozbyć na zasadzie, wiesz, niewnikania.
A tak na niezawisłość sędziowską.
A u nas dokładnie odwrotnie Komorowski i PO.
To jest za Odry albo do Buga.
Przedłużyć sędziom, że nie muszą przechodzić na emeryturę. Także
No chyba, że u mnie, no.
No ale widzisz, to jest dobrze mówisz, ale to chodzi o to, że to samo było nie tylko w NRD, ale także było w Chile, prawda?
Chile też?
Też to było dokładnie i dobrze byłoby wymusić taką pracę naukową na temat porównania przekształceń sądowniczych w Chile, w NRD i Polsce z początkiem lat 90.
O, to świetnie. Pokazać to. Tak. W systemach różnych. Mhm.
tamtego stulecia.
Dobrze, dobrze. Możemy oczywiście poszukać takich opracowań.
I wymusić pojawienie się takiej pracy naukowej pracy.
No, wiesz, czy naukowej, porównawczej.
No
Oczywiście można poprosić IPN, żeby się tym zajęli.
porównawczej, oczywiście.
Natomiast porównawcze potrzebujemy zestawienie.
Bo chodzi o to, że to jest tajemnica, to jest tajemnica, to jest tajemnica.
Dla nas to może być broszurka. Tego, to nie jest tajemnica, tylko tym się nikt nie zajmuje.
Tylko tak, tego się nie nagłaśnia, bo się boją.
Nikt nie nagłaśnia się, nikt o tym nie mówi.
No tak.
No.
Ale warto oczywiście to porównać. Jest takie studium porównawcze lustracji. Mam coś takiego. I też bardzo ciekawe różne sposoby podejścia do agentów komunistycznych w różnych krajach byłego bloku sowieckiego. Dobrze, tyle.
Dowódcy drużyn do mnie! No, zaczynamy. 4:55 wychodzimy, zadania znacie. Rozdać broń i opaski. Pozycje wyjściowe bez zmian, Kolumb ubezpiecza. Tak jest. Wykonać. Tak jest.